Siemano ludzie, jedziemy do Zakopanego.
Smakuwa Bartek.
Celem naszej wyprawy jest zdobycie najwyższej góry Polski, która zwie się Rysy.
Pozdro Nero.
Po, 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 po.
I Przemo jest z nami.
Jadymy.
Warunek jest jeden.
Nagrywam vloga. No, tak postanowiłem.
Tak? Siemanko, witamy.
Siemanko.
Na szczycie chcemy być inaczej troszeczkę niż wszyscy, czyli o wschodzie słońca.
Jemy sobie kanapeczkę. Z Orlenka.
Kręcimy beczkę.
Zajebistą.
Dawaj, nagraj film motoryzacyjny.
Dobrze, motoryzacyjne, piękne, szerokie ujęcie, proszę bardzo, na drogę.
Poka zegar.
Nie no, kurwa, stary. Jutro będzie taki warun, tylko że troszeczkę mniej tych chmurek i kobela.
Trochę utarło się wśród nas Polaków, że zdobycie rys to jest takie o, rysy. Im dłużej chodzę po górach, tym mniejszym wyzwaniem się to dla mnie wydaje. Oczywiście też z racji skilli, które na pewno rosną z każdą wyprawą, ale przede wszystkim odrzuca mnie ilość osób, które tam się wybiera. Złota zasada, jak chcesz, żeby nie było ludzi, no to powinieneś być pierwszy.
Ile do celu, Przemo?
Stało godzina dziesięć. pięćdziesiąt cztery kilometry.
Prawie jesteśmy. Bartek odpoczywa.
Pije se oshita.
O.
I jest niezła zbita. Ostry zaraz świta.
Bez kita.
O, bez kitu. Pa, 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 pa.
Tripa skonstruowaliśmy tak, żeby pierwszego dnia rano dojechać do Zakopanego i pójść spać. Praktycznie cały dzień spróbować przespać, wstać koło dziewiętnastej dwudziestej, no i wyruszyć w stronę Morskiego Oka.
Co to taki śpioszek? Kurwa, jesteś ty żulem, nie ja. Wiersze. Polska góra! Ekipa szczęśliwa. Szczęśliwi ludzie. Sklepik też wygląda na drogi, ale zobaczymy. Wyznacznikiem jest cena kabanosów, tak?
Raczki.
Pyszne oscypeczki. Polecamy tu u pani. Ja biorę żurek. Janusz bierze co? Herbatę. Pyszny żurek, pierożki. Jano tylko przyżydził, bo powiedział, że da radę. Przemola zaraz pierdolnie samochód, a może nie. Świeć się, bo ja nie będę widział.
Chyba chłopaki, let's go.
Jakiś czas temu Bartek był w Finlandii i przywiózł z tego tripa cukierki.
Barto.
Sarniaczka prosto z Finlandii.
Smakuwa. Dobra, trzeba chyba zrobić jakiś fajny materiał z tego wyjazdu.
Pro, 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 pronto.
O kurwa, mocne ujęcie.
Przemol ma w ogóle dobry outfitik, jest taki kominiarz.
Ale to wygląda.
Kominiarz.
To było moje pierwsze wyjście w góry typowo w nocy. Moment, w którym idziesz samemu w nicość, słyszysz jedynie odgłosy lasu i masz świadomość, że jesteś w otoczeniu dzikiej przyrody. Dla mnie to jest coś pięknego i w zasadzie głównie dlatego chodzę po górach, żeby odkrywać ten świat nieskażony ludzką obecnością.
Jest wysoko. Chyba jest wysoko.
No jest.
Niby jest wysoko, ale na dobrą sprawę tej wysokości za bardzo nie czuć, dlatego że no nic nie było widać. Nie było pełni księżyca, więc niebo było prawie całkowicie ciemne, czarne. No ale nie można mieć wszystkiego. Zostawmy sobie coś na kolejny raz. No nie no, jakbyśmy jeszcze mieli pełnię, to już by była przesada trochę. To by było za dobrze. Na buli pod Rysami dwa tysiące sto metrów około zrobiliśmy sobie dłuższy odpoczynek. Temperatura była w granicach zera stopni i w momencie, gdy przestawaliśmy się ruszać, a byliśmy ubrani tak dość letnio, no to piętnaście minut i już było ci tak elegancko zimno, że tak trzeba było robić pompeczki.
Tak radzimy sobie z zimnem. Skończę szluga, ja też tak będę. Papierosy, nie palcie tego gówno. Tam, daleko, przecież nie widać. Widać Kraków. Widać Zakopane, widać Kraków. Weź zobacz, czy tam świeci się kropka czerwona. Da się tam przejść górą, to ja idę górą już. Już górą pójdę. Suwisko. Uwaga, woda tutaj.
Każdy, kto wchodził na rysy, wie, że w zasadzie od buli pod Rysami zaczyna się cała zabawa. Mamy czterysta metrów do szczytu, takiego już podejścia konkretnej wspinaczki.
Co Jano, zaczynamy.
Temperatura była w granicach zera stopni, dlatego mieliśmy z tyłu głowy to, że może być ślisko.
Co, lód jest?
W wejściu na rysy największą trudność taką psychologiczną, moim zdaniem, odgrywa ekspozycja, czyli to, że widzimy morskie oko, które z wysokości rys to jest kurczę kilometr pod nami i nie ma żadnych gór pomiędzy. Przez to, jeżeli ktoś ma lęk wysokości, no to jest bardzo narażony na oddziaływanie tego krajobrazu. W momencie, gdy szliśmy po ciemku, nie było tego odczucia. Oczywiście należy być podwójnie skoncentrowanym, bo czujność może się wyłączyć. Trzeba być skupionym, trzeba być skoncentrowanym.
Ale w ciemności i tak jest łatwiej. Jak rok temu byliśmy, to sama ekspozycja robiła robotę. Świeci się tu czerwone gówno mi na czole? Odstępy są ważne, pamiętajcie. To jest jeszcze woda, nie jest lodem, a i tak ślisko.
W pewnym momencie spotkałem na szlaku przywiązanego do skały Snickersa.
Dla kobiety, która skradła moje okulary i moje serce.
<laughs>
Leży sneakers, czaicie? Andrzej i numer telefonu, obczajasz? Ale kot. Rękawiczki, sorry, nie okulary.
Praktycznie przez całą drogę od Palenicy szliśmy sami. Na samym początku wyprzedziło nas tylko dwóch gości, ale w sumie już nie wiem, czy ich spotkaliśmy potem na szczycie, czy nie. Dlatego, że na dole ich nie poznaliśmy. Było tak ciemno, że tylko dwie czołówki nas wyprzedziły w pewnym momencie i poszły dalej. Ale podczas ostatniego odcinka spotkaliśmy dwie osoby. Ziomala z Bieszczad, którego imienia nie pamiętam, ale serdecznie go pozdrawiam.
Ale to nie jest źle, pięć lat w podróży. A gdzieś wracasz, czy po prostu cały czas na ginę?
Nie, wyjeżdżam na przykład na trzydzieści pięć dni i wracam na dwa tygodnie.
O, a skąd jesteś? Z Lublina. Świeci się Przemol, to czerwone gówno. No, no, my czekaliśmy na ten wyjazd od roku. Tak jak rok temu nie weszliśmy, to już schodząc sobie powiedzieliśmy nie, wracamy.
Ja kondycyjnie się nie boję, bo jeszcze jakiś tygodni biegam.
No my średnio, popalamy sobie papieroski i tak dalej, ale siła woli jest większa niż... <laughs> No tu już fajne te łańcuszki.
Jak powiedziałem na Czupszpicę, to te są w porównaniu do Czupszpicy miodzio, pancerz.
Byłem normalnie w kosmos.
No Przemo, powiem ci, że jakbyś widział, co jest pod tobą, to <laughs> inaczej by się wchodziło zupełnie. Ale popatrz, jak to, jak psychika może cię blokować, nie? Nie widzimy i wchodzimy normalnie. Jak rok temu byliśmy, to nogi mi się aż trzęsły. A teraz ta ciemność to daje takie bezpieczeństwo i komfort.
Jak sobie pomyślę, że dookoła widać w zasadzie jedną wielką czarną plamę, jest tylko to punktowe światło z czołówki, a w rzeczywistości znajduje się tam przepaść rzędu kilometra, to jakoś tak dziwnie mi się robi. Ale z drugiej strony w sumie co w tym takiego strasznego?
Świeci się to czerwone mi na głowie? Gdyby nie ta ciemność, byłoby inaczej. Wtedy nie wyobrażałem sobie nie trzymać się łańcucha, jeśli jest takowy. A teraz można by tu Spider-Manem popierdolić. Tony, pozdrawiam cię z tego miejsca. Będziemy to razem oglądać. Czuj się pozdrowiony. No tutaj ładnie to wygląda. Nie wiem, ile tego widać. Piękne te nasze rysy. Mam nadzieję, że wschód też będzie piękny. Proszę państwa, Janusz będzie skakał hardkorowo. Jano, tędy na wprost czy bokiem? A, tu jest łańcuch, a ja się przedzieram. Uważaj, Janusz, kurwa, co ja Danucie powiem. Janu, świeci się to czerwone gówno?
Miga, jaki skok.
Bardzo dobrze, bo chcę mieć to <laughs> nagrane. Ogólnie szacunek dla tych, którzy zamontowali tutaj łańcuch. Jak to jest wbite, kurwa? Czym to jest wbite? Co to jest przyspawane tutaj? Ten kamień jest tak jakby przytopiony przy tym. Gwiazdy widać. Przetarło się trochę. Lód? Lód na łańcuchach. No jest, kurwa, wysoko. Ciemno jak w dupie jest. Czy jest tu lód rzeczywiście? Ja nie widzę. Sam nie wiem. Pan Janek.
Dobra, kot.
Ponad chmurą? O kurwa. Słyszysz, Przemol? Uważaj! Jak wyjdziesz, uważaj!
Jaki jest rozpierdol. Nie no, pięknie. Mistrzostwo świata.
O kurwa. Miga, weź zobacz, to musi być nagrane.
Już jest szczyt? Czemu?
Nie, jeszcze nie chyba.
O stary, jaki tu jest widok.
O kurwa, Sebek.
No.
Sebek jak tu zrobi fotę.
Uwaga.
O kurwa.
Ja pierdolę, jaki jest skok.
O kurwa.
Te chmury.
Co tu się dzieje? Jaki jest kot?
Te chmury.
Uwaga, bo tu jest przepaść. Mordo.
No.
Weź wyłącz czołówę.
Muszę sobie kręcić. No.
Ja pierdolę. No i mam nogi jak z waty znowu. Teraz już jest.
No.
Ja to już mam telepawę.
Nie dociera znowu, obczajasz?
I te góry, kurwa, jeszcze.
Jesteśmy na przełączce właśnie. Tu w prawo, na prawo są rysy.
Widzisz to?
Bez grama przesady, to było najpiękniejsze, co widzieliśmy w życiu. Serio.
Nie będę miał, nie wiem, kurwa, czy będzie.
Nigdy w życiu nie zobaczę czegoś tak pięknego.
No.
Ten szczyt.
Chłopaki, ja kurwa kocham was za to, że ten film, kurwa.
Ja też, to samo miałem powiedzieć, kocham was, kurwa.
No.
Kurwa chłopaki, naprawdę nie potrafię teraz w Opisuję to, co się dzieje.
Ja też, ja też. Nagrywanie ujęć na wyciągniętych rękach było dość ryzykowne, bo kamera była praktycznie nad przepaścią, ale nie mogłem się powstrzymać.
Panowie, siemano. Jak ty możesz trzymać aparat, stary?
Najpiękniejszy widok mojego życia to jest.
Oczy mi łzawią trochę od wiatru, a trochę ze wzruszenia bez kitu. Przebywanie na przełączce jest możliwe w zasadzie w jednej pozycji, po ciemku to najlepiej siedzącej, no i tak nie można było się za bardzo ruszać, bo stracenie równowagi mogło zakończyć się spadnięciem w przepaść. Jak sobie tak teraz myślę, to przełączka jest najtrudniejszym miejscem tego szlaku, bo tam i ekspozycja jest za dnia największa i właśnie łatwo stracić równowagę.
Tak jak całą drogę tu wchodziłem jak pierdolony pająk po prostu po tej ścianie, to teraz mam tak nogi z waty, że się boję siedzieć.
No. Nogi jak z waty, że chuj. No.
To wiesz, o co chodzi?
No, no dokładnie.
Ja się trzymam siedząc.
Ja też, no.
<laughs> Trzymam się siedząc.
<laughs> No mam lęk wysokości, nie mogę powiedzieć, że nie mam.
Też mam jakiś tam. Nie wiem, czy już to mówiłem, chyba jeszcze nie, ale mnie pojebało.
Bardziej hardkorowe na pewno, co robiłem w życiu.
Bez grama przesady, nigdy nie czułem większej adrenaliny niż w tym momencie. Ja pierdolę. Ale ten łańcuch zimny w chuj. No, mam nadzieję, że na tym GoPro widać. Ogólnie szronów. Tu nie jest wysoko, to są jakieś tam skałki. O. Siema. Uff.
Byliśmy w idealnym momencie. Było jeszcze praktycznie maksymalnie ciemno, ale już powolutku zaczynało się robić jasno i w oddali na niebie było widać pierwsze ciepłe kolory, które zaczynają przekuwać czerń. Chłodniejsze barwy zaczynają być coraz bardziej widoczne, a nie jedna wielka czarna plama. No coś cudownego. Nie wypadało nam zignorować tych okoliczności. Trzeba było się delektować.
Dobrze, Przemo, nie?
Nie, to jest najpiękniejszy dzień mojego życia ogólnie. Najcudowniejszy dzień dla wszystkich słuchaczy. Pozdro sześćset na rejonie ogólnie tutaj, na Ryskach, o tej porze wschód słońca.
No.
Pokaż im, pokaż im Seba, pokaż im Seba, co tu się dzieje.
Pokażę im. Pokażę im. Proszę bardzo. Nie no, na razie numer jeden w życiu.
Top, top.
Jeden z najpiękniejszych. Nie no, najpiękniejszy dzień mojego życia.
Najpiękniejszy.
Tak? Nie przeżyłem nigdy takiego słońca.
No. No.
Chmury idealnie poniżej szczytów, tak jak chcieliśmy. Przepiękne niebo z delikatnymi smugami. No cudo. Zostawiam was na chwilę z tymi ujęciami, żebyście mogli wczuć się jeszcze lepiej w ten klimacik i za chwilę będziemy ruszać na dół.
Po spędzeniu na szczycie około godziny, może godziny piętnaście, zaczęliśmy schodzić. Pogoda podczas zejścia była wciąż bardzo ładna. Chmury powolutku, powolutku się rozpraszały. Na górze było naprawdę chłodno, wietrznie.
To let's go.
To była dla nas dodatkowa mobilizacja, żeby zacząć się ruszać.
Dobra, jak Wim Hof. Wim Hof opanował, jak tu chmura schodzi, kurwa. Trzeba się trochę rozgrzać adrenaliną, bo nogi się telepią, a to nie najlepiej na takiej trasie. Ciekawe, co to kurwa jest. Następnym razem biorę kalesrajdy. Jest naprawdę zimno. Jest naprawdę zimno. Januszek, wiesz co tu widać? Niezłe rzeczy.
Na zejściu wysokość o wiele bardziej dawała się we znaki.
Ogólnie panowie teraz kończą się ćwiczenia, które może były wcześniej. Nie wiem. Jakbyśmy wchodzili w dzień, to bym się zesrał chyba. No poważnie. Dobra, tu też muszę zrobić fotę. Świeci się to gówno, weź zobacz. Bo tam dwadzieścia procent baterii było, ale chyba jeszcze na ten najlepszy moment starczy. A potem, potem to już się nic nie liczy. Pierdolona wspinaczka wysokogórska, nie wiem, pojechało mnie, <laughs> czy co? Wcześniej w ciemności nawet o tym nie pomyślałem, ale teraz wschód słońca piękny, w schronisku nad Morskim Okiem piję browara. I teraz tak, kwestia jest tego typu, że tu się kończy, kurwa łańcuch.
No, czyli klasycznie, jak to w życiu. Tam, gdzie się kończy łańcuch, są najlepsze widoki.
Życie! Życie!
Życie, jak ja cię kocham.
Jak był ten chłop, co dziewięć razy w ciągu dnia wszedł w bieg i zbieg z rys, dla mnie jego powinni zbadać, <laughs> bo on chyba nie jest stąd. On nie jest człowiekiem, na pewno nie.
To nie jest chyba sprawa dla reportera, tylko dla nas.
Pozdrowienia dla pana Romana Ficka, który dziewięć razy w ciągu jednej doby wbiegł i zbiegł z rys. Jeżeli macie ochotę, to sprawdźcie film, który powstał z tej akcji. Świetny film.
Nie no, schodzi się bez lipy, nie ma co pierdolić.
Ogólnie powiem ci, że naprawdę jestem już przyzwyczajony do tego widoku i tak dalej.
Trochę tak, trochę tak. Lolo. Jak oni wbili tu, tu kurwa mordę, przecież to jest jak kamień stopiony. Jak? Jaka to jest technologia? Topienie kamienia.
Nie wiem.
Dzięki dla jednego z widzów, który w komentarzu podlinkował mi wydanie Taternika z dziewięćdziesiątego siódmego roku, w którym piszą o przestrzeni, tej, o której mówiłem w poprzednim odcinku, między Czarnym Stawem Gąsienicowym a Zmarzłym Stawem, jak o przestrzeni właśnie szkoleniowej. Nazywają to wręcz laboratorium. Na tym kanale będą pojawiały się treści nie tylko górskie, ponieważ ja zajmuję się szeroko pojętym filmowaniem, ale to wcale nie znaczy, że gór w najbliższym czasie nie będzie. Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrowienia.
Kurwa, zaparzony.
Nie mamy nerwów. Co oglądasz? A u nas tak, jutro kościelec. Dlatego trzeba pić czaj z imbirem i cytryną. I tyle.